No Jezu. Co to jest taki dziwny numer? Widzicie to? 7, ile cyferek? Kurde, jak konto bankowe. Dobra, odbiorę. O cholera, chyba dam na głośnik, to od razu pośmie... O Jezu, już rozmawiam, może mnie słyszy. Halo?
Naruciak.
O, cześć Weza, no siema, co jest?
Ale dawaj do Anglii, ale no kurwa już, teraz.
Okej, dobra. To ja dzisiaj was zaproszę na vloga. Dzisiaj pogadamy o wakacjach. Halo?
Naruciak. Ja cię w Anglii widzę.
O chuj Witajcie, z tej strony Naruciak. Dzisiaj zaproszę was na vlog informacyjny już po raz kolejny na kolejny. Chcę was poinformować, że od 13 do 27 lipca mnie nie będzie. Wyjeżdżam do Wielkiej Brytanii, do Londynu. Będzie pełno filmików z Alienem, z Wezą, jak i samej relacji z Londynu, ponieważ to podobno jest bardzo ładne miejsce. Podobno też to jest stolica Europy, więc będzie co tam nagrywać, będzie co robić. Od 14 będzie tydzień filmów, codziennie będę rzucał jakieś vlogi, więc od 14 do chyba 21, o ile moja matematyka jest dobra, będą wrzucane vlogi, potem będą filmiki z Wezą, będzie portal, który wrzuci na jego kanał, będzie Chivlary u Karolka, będzie GRS u Karolka, więc spokojnie, będzie co oglądać. A tak na razie to się z wami żegnam. Dziękuję bardzo, że oglądaliście i do zobaczenia w następnym filmiku. Facebook na dole. Pa, pa!
Do Anglii, okej? Do Anglii mam. No. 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 W Anglii, do Anglii.